O, pan Małysz. Zakochajmy się w panu Małyszu, który reklamy Orlenu. Wiecie, że cały czas są ludzie, którzy myślą, że Orlen to jest polska firma? <laughs> Wiecie, że, że są tacy ludzie? Oni nie rozumieją, że zyski z łupienia Polaków wynoszą udziałowcy Orlenu. Prywatne fundusze inwestycyjne obywateli z zagranicy, którzy dostają godziwe emerytury. Godziwe, nie jakieś tam, wiecie, dwa tysiące ciesz się, nie? No pomijam tych, którzy mają naprawdę słabe. To już jest w ogóle... Ale nieraz rozmawiam z taką osobą, to ma tak zdewastowany umysł, nigdy nie trenowała myślenia. Tam już w tej bazie pamięci do dyspozycji tych bitów już trudno wcisnąć cokolwiek, jakąś nową treść. Tam już nie ma, nie ma miejsca w ich mózgach. I, i to są właśnie oni, którzy trzymają PiS, ale proszę Państwa, na szczęście jest ich bardzo mało. Spokojnie, spokojnie bez nich się obejdziemy. E, nasz sposób na wejście e, w posiadanie władzy i dobre zarządzanie krajem to ten, który wiele lat temu już wymyśliłem. E, dopiero teraz Mentzen to powtarza. Hm. Naukowiec powtarza. Kiedy oni mówili, że brzydzą się koalicją z P O, pamiętacie Państwo? Nie, nie, nie. My wejdziemy mniejszością, ale będziemy języczkiem uwagi. Bez nas utworzenie rządu będzie niemożliwe, czyli wybranie premiera. Wchodzimy jako koalicjant i gdy pierwsze ustawy, pierwsza ustawa, pierwsze próby wprowadzenia ustawy przeciwko nam, obywatelom, będą się pojawiały, zrywamy taką koalicję i przechodzimy do P O. Ja to mówiłem Państwu, dopiero teraz Mentzen to powtórzył. Ma poślizg kilkuletni. I, i dlatego wystarczy nam głosów, żeby móc skutecznie kierować krajem. Tego typu numery w kilku krajach w Europie przez partie mniejszościowe są robione i one działają. I to musimy, a Konfederacja i inni nam mówili, musimy wejść do Sejmu, musimy wejść do Sejmu, będziemy mogli pyskować, będziemy mogli się ośmieszać i tracić elektorat. Tak, Ruch Palikota, dziękuję, Ruch Kukiz, dziękuję, Konfederacja, już też terrain ahead, terrain ahead.